Popatrzcie, mam <laughs> bardzo ciekawego newsa. Counter-Strike Global Offensive to jest lekki clickbait w tytule, przepraszam was za to bardzo, chociaż nie zmienia zbytnio to kontekstu. Konkretnie na Duście dwa został odpalony w sieci neuronowej, czyli w A I, na R T X trzydzieści dziewięćdziesiąt w dziesięciu F P S-ach. Mimo to jest to bardzo duże osiągnięcie. Tak to wygląda, zobaczcie, to jest powalone i to jakby nie jest w ogóle na silniku Source'a, to nie jest w ogóle na żadnym silniku zrobione, to jest tylko i wyłącznie wyuczone na sieci neuronowej. Z tego, co wyczytałem z artykułu, to było tam napisane, że po prostu, o, wezmę, zlupuję, nie da się chyba zlupować jakoś sensownie na Exie. W każdym razie po prostu to było nauczone na dużej ilości zdjęć, różnych danych i tak dalej związanych z Counter-Strike'iem Global Offensive. Konkretnie na Duście dwójce, jeżeli dobrze się orientuję, na Deathmatchu jest to normalnie grywalna gra, co prawda z dziwnymi, śmiesznymi bugami, które w normalnym wypadku nie występują. Z tego, co wyczytałem w artykule, no to choćby jeden z takich bardzo e, widocznych bugów jest to, że można skakać w nieskończoność, bo niestety, ale A I tego nie ogarnia po prostu. Pewnie dałoby się wyuczyć A I, wiadomo, będą nowsze jakieś tam iteracje, to się chyba nazywa profesjonalnie, no i po prostu one być może się tego nauczą, jeżeli oczywiście autor będzie chciał to jakkolwiek poprawić. Jak mogę cię jeszcze prosić, drogi widzu, to zostaw łapkę w górę w celu podbicia zasięgu tego odcinka, będę ci mega, mega wdzięczny, bo to serio mega pomaga. Jeżeli nie subskrybujesz, jesteś nowy, to zasubskrybuj, bo tyle osób niestety nie subskrybuje tego kanału. Też będę super wdzięczny za zasubskrybowanie, to też podbija zasięg odcinka. Na potrzeby tego materiału ogólnie chciałem odpalić sobie to u siebie na komputerze, ale no niestety mój komputer ma tysiąc osiemdziesiąt Ti, więc raczej nie ma żadnych szans, żeby odpalić. Później spróbuję jeszcze, jak zobaczyłem, że właśnie na trzydzieści dziewięćdziesiąt jest dziesięć F P S-ów, no to na tej tysiąc osiemdziesiąt Ti to będzie ile, nie wiem, jeden F P S może w piku. E, no niestety, albo nawet i mniej. Chyba trzeba zupgrade'ować kompa, żeby takie <laughs> materiały nagrywać. O, tutaj macie nawet ten fragment odnośnie tego, że da się tutaj skakać w nieskończoność, o którym mówiłem. A jeszcze gdzieś tutaj w artykule ogólnie będziecie mieli linka w opisie do artykułu swoją drogą, jak chcecie sobie przeczytać do tego GitHuba, żeby sobie odpalić, jak macie dobrego kompa, żeby móc to odpalić oczywiście też. Tutaj macie dokładną instrukcję. E, raczej to ciężkie nie jest, ja się bawiłem w A I troszeczkę i powiem wam, że prosto się takie rzeczy robi. Wygląda ciężko na papierze, ale jak sobie przeczytacie wszystko, co tu jest napisane, to raczej sobie poradzicie. No i co, pierwszym takim projektem z tego, co ja przynajmniej widziałem, no to było Doom na Neural Networku. Tak wygląda, tylko ściszę sobie. I to jakby jest też właśnie Doom wygenerowany w Neural Networku. On działa tutaj chyba na trzydziestu F P S-ach, coś takiego. I to jest mega ciekawe. No w sensie widać, że to jest Neural Network, nawet jak się przyjrzycie, no jakoś akurat jest słaba, ale dużo by tutaj wyższa jakość raczej nie zmieniła, no bo po prostu jest to generowane na bieżąco według tych obrazów, według różnych parametrów. Wiadomo, jak A I plus minus działa, mam nadzieję, że niektórzy albo ci, co po prostu oglądają ten odcinek, mają jakieś pojęcie o tym, jak działa to A I. Patrzcie, nawet napisy dobrze działają, to jest posrane. Ciekawe mnie, czy przyszłość gamingu tak będzie wyglądało, że może nie będziemy mieli własnych silników, tylko po prostu będziemy generować to wszystko na bieżąco. Zastanawiam, jakby to wyglądało w kwestiach cheatów swoją drogą. Jakby wyglądało cheatowanie w takich grach. A właśnie, jeszcze odnośnie właśnie tego A I, to tutaj jeszcze są artefakty często broni.
Akurat tutaj na materiale też tego zbytnio nie widać. Podobno w ciemnych miejscach, tak jak na przykład na spawnie C T, e, mogą się pojawiać jakieś takie dziwne artefakty z bronią. Tutaj widzicie, że M cztery tak średnio się chce przeładowywać, jakoś tak dłużej się przeładowuje chyba niż normalnie, chociaż z drugiej strony jest w dziesięciu F P S-ach i ta gra jest tak trochę w slow motion, bym powiedział, więc być może po prostu to nie jest artefakt, tylko tak faktycznie długo powinno się przeładować, chociaż wydaje mi się, że jest za długo trochę. No a ja się myli po prostu, co nie? A tutaj widzicie nawet tu, gdzie wskazuję myszką, oczywiście na dole, jak ktoś nie widzi, to tutaj nawet widzę, że jest wskazane przez ścianę, że jest jakiś przeciwnik, to jest też dosyć ciekawe. Czy na pół przeciwnik, sojusznik w sumie, bo tutaj jest interfejs chyba, W P K tutaj jest i nazwa. Ciekawe, bardzo ciekawe, że to jest i wręcz bardzo przerażające według mnie. Następna rzecz, która wydaje mi się, że dla fanów Counter-Strike'a Global Offensive, no i Cobblestone'a oczywiście będzie mega zadowalająca, czyli powrót Cobblestone'a. Już teoretycznie możecie sobie zagrać na workshopie. Jest to jak coś fanowski projekt, także nie wygląda powiedzmy reprezentatywnie tak, jak mogłoby to wyglądać, gdyby stworzyli to gracze. Jeżeli chodzi o mnie, no nie lubię narzekać szczególnie na coś, co po prostu jest stworzone przez społeczność w stu procentach za darmo, ale no kurczę, dziwnie to wygląda, w sensie to wygląda troszeczkę, jakby było wyciągnięte z Unreala, nie jak z Counter-Strike'a dwójki. Ma swój wdzięk, bym powiedział, wygląd fajny, ale no niestety nie jest to ta stylistyka, wydaje mi się, która pasuje do Counter-Strike'a dwójki. Niemniej jednak oczywiście, żeby nie było, jest ładniejsza niż oryginał, chociaż nie wiem, czy ładniejsza to tutaj jest y, dobre słowo, no trochę stylistyka się po prostu zmieniła. Tutaj macie takie screeny, o tutaj w ogóle są takie bez światła, bym powiedział, te screeny, o czemu się nie przewija, coś tu się baguje, tu macie in-game normalnie, jako dowód, że faktycznie jest to tworzone. Ja tę mapę już pobieram, zaraz wam odpalę i pokażemy w grze, jak ona wygląda. A sobie przypomniałem, że bitrate ogólnie nie mam zbytnio ustawiony pod C S A, tylko pod nagrywanie przeglądarki, także sorry, że wam pikseluję pewnie bardziej niż normalnie. Kurde, in-game, szczerze powiedziawszy, wygląda to według mnie trochę lepiej niż na screenach. No też nie jest idealnie, widać, że oświetlenie jeszcze jako tako niezbyt jest dobre. No ale wiecie, on jeszcze pracuje nad tą mapą, to nie jest tak, że to jest skończona wersja. Jak na fanowską wersję, szczerze powiedziawszy, wygląda spoko. F P S-y widzicie sami, u mnie są prawie czterysta F P S-ów. Też przypominam, że ja gram na najniższych i to też powiedzmy obniża jakoś tam wygląd tej gry, ale no jednak te mapy oficjalne od Counter-Strike'a dwójki wyglądają na pewno zdecydowanie lepiej na tych najniższych niż tutaj to, co mamy zaprezentowane. Te krzaki mi się mega nie podobają. No wydaje mi się, że akurat mógłby darować ilość tego zalesienia, bym powiedział tutaj. Chociaż o, to drzewo, kurde, fajnie wygląda, ale nie wiem, czy to nie jest jakieś defaultowe z Source'a dwójki, nie mam pojęcia. No fajnie, że coś takiego weszło do workshopa, jak ktoś jest gigantycznym fanem, co to kurde, ma się świeci jak psu jajca. Jeżeli ktoś jest jakimś gigantycznym fanem Cobblestone'a, no to oczywiście może sobie zagrać, może sobie popróbować i tak dalej. Mapa waży osiemset piętnaście mega, nie pamiętam, ile oryginalna ważyła, szczerze powiedziawszy, ale zdecydowanie mniej na pewno, ale to wszystkie mapy ogólnie na Source dwa ważą bardzo dużo. Teraz sobie wbiłem do folderu ogólnie map Counter-Strike'a i no popatrzcie sami, Terra waży dwa giga, Memento waży, Memento to jest mapa, która jest na skrzydłowym, waży jeden przecinek osiem giga.
Assembly waży osiemset czterdzieści dwa, no ta mapa nie powinna ważyć w ogóle nic, powinni ją wypierdzielić. No popatrzcie, kurczę, myślałem, że więcej te mapy ważą. Czemu one tyle ważą? Wydaje mi się, że może jakieś tekstury z tych map, kurde, Dust dwa, Inferno i tak dalej gdzieś są bardziej bezpośrednio w grze. Tak mi się wydaje. Pool Day akurat waży odpowiednio, no nie wiem, ale wydawało mi się szczerze, że te mapy więcej ważą. No dziwi mnie, że Memento, Memento przede wszystkim, że tyle waży. No faktycznie, muszą te mapy, te pliki po prostu do map gdzieś być bardziej, powiedzmy, w grze, gdzieś w tych V P K-ach i tak dalej. O, w tych pakach może. Tak mi się wydaje, że być może <laughs> mogą tam być rzeczy związane z Dustem i pewnie tak jest, dlatego tak mało waży. Jak oceniacie tę mapę swoją drogą? Napiszcie w komentarzu, bo mnie to mega zastanawia, czy wam się podoba ta mapa. No ja ogólnie mówię, no nie byłem nigdy jakimś nie wiadomo jakim fanem Cobblestone'a. Bardziej mi się chyba podobała starsza wersja, ale doceniam jakby to, że twór-, tworzy to po prostu ktoś ze społeczności za darmo i mam nadzieję, że komuś się podoba. I na zakończenie coś takiego, I used to be a charm hater, but this is kinda epic, not gonna lie. I zobaczcie, jakie to jest super, że właśnie można tutaj, widzicie, na zamek przywiesić przewieszkę i ona się tak śmiesznie rusza. Co prawda, no to jest to, co mówię o tych przewieszkach, że one mają bardzo dziwną fizykę. Zastanawiam się, jakby to wyglądało, gdyby fizyka była faktycznie tak w stu procentach odblokowana na tych przywieszkach. I jeszcze druga kwestia mnie zastanawia, bo z tego, co się orientuję, można przywiesić przywieszkę po prostu na tłumik i zastanawiam się, co się stanie. O, widzicie? Jest tłumik. Kurczę, zastanawiam się, jak to będzie głupio wyglądało. Zaraz sobie przywiesimy moją przywieszkę na M P pięć albo na U S P K i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Poświęcę się dla was i Charm Removera usunę. Raczej użyję, a nie usunę. Dobra, detacha robimy. O, taki komunikat w ogóle się śmieszny pojawia. Wygląda, jakbym coś robił źle, ale tak, detach. Wow, mamy naszego Lil Sasa i damy sobie charma, no gdziekolwiek na tłumiku. Myk, tutaj, confirm. No, attach. Myk i mamy zataczowane, ale to głupio wygląda na tym tłumiku. Dobra, no i mamy na tłumiku i chcę zobaczyć, jak to głupio będzie wyglądało. Ojej, ale to się... Ej, ta fizyka... No widać, że kurczę to w łapę wchodzi, co nie? Widać, że to w łapę wchodzi troszeczkę. Próbuję coś tutaj, tutaj zrobić, ale to jest strasznie nieogarnięte. Wchodzi w paluchy. No cóż, w sumie się dziwię, że dali tą możliwość przyklejania tego do tłumika. Fajny pomysł. Fajnie, że to się tak ataczuje i deataczuje raczej. I fajnie, że to w miarę dobrze wygląda, ale no dziwię się, że dali tę możliwość, no bo nie wygląda to na pewno perfekcyjnie przez to, że właśnie głównie to wchodzi w łapy.